Proszę zobaczyć, jaka taka krucha osoba potrafi zrobić z takim rosłym facetem. Co to znaczy umiejętności i niesamowity spryt. Uderzenie nożem. Proszę zobaczyć, jak umiejętnie Ania obezwładniła Krzysztofa. Na co dzień często wykorzystywane techniki, które służą do obrony strażnicy i policjanci i wszyscy ci, którzy noszą mundury, czuwają nad bezpieczeństwem, bardzo często posługują się tymi technikami. Jest to bardzo widowiskowe, ale naprawdę powiem Państwu, atak od tyłu. Broniący się wykonuje rzut przez ramię.
Wow!
Gromkie brawa, wydaje mi się, że się należą dla naszej koleżanki.